Cześć kochani, jest już wieczorek, sobota, wszyscy zmęczeni, a ja dalej pracuję nad krewetkami Sulawesi, mimo że to był szósty dzień pracy. <laughs> Dobra, Sula Rock Flour Premium Shrimp firmy Prism. I tak, kochani, dodaję bakterii. Bakter Kit, sześć e, ampułek z pożywką, sześć z bakteriami. To są takie pożyweczki, to są bakterie. Tu już dodałem tego, ze względu na to, że tu nie ma bakterii jeszcze nitryfikacyjnych. No pokaż się, pokaż się, czym ty, co ty jesteś. Made in France. To jest ten e, pożywka dla bakterii i bakterie. Bakterie do podłoża albo tam jakkolwiek zwał. Ale po co ja to zrobiłem? Bo tak, bo mam ślimaczki z logicznego i chcę je wrzucić do akwarium. A nie wrzucę je do akwarium, jeżeli nie ma bakterii, tak? To na szczęście Prodibio jest bardzo dobrym produktem, więc już jutro je wrzucę. Dzisiaj nie będę je wrzucał. Bardzo szybko za, zasiedla akwarium i one będą mi tu biologię wzmacniać, tak? Polepszać te warunki. Już sól jest dodana, więc Wam pokażę od razu, jeżeli uda się, przewodność. No, musi wzrosnąć temperatura, taka będzie chyba dwadzieścia osiem. No, sto siedemdziesiąt dziewięć. No, około stu osiemdziesięciu U S-ów, odjąć tam trzydzieści, bo nie zdało mi się zbić do dwudziestu, nie wiem. Podmieniałem wodę R O, nie udało się. No i tak sobie filtruję, miesza. Tutaj mamy, widzicie, osady. No na dniach będę mierzył pewnie G H, K H. Tylko wiecie, to musi się wszystko porozpuszczać. Dopóki się to nie rozpuści, no to nie będę tego robił. Jakby to było akwarium dojrzałe, które by już miało, nie wiem, parę miesięcy, to by to raz, dwa w podłożu się rozpuściło, albo w-, gąbka by to wciągła i tyle. A tak to mi opadło na dno i tu ślimaki mi pomogą po prostu, e, <laughs> naprawić tą sytuację. Okej, to życzę miłego wieczoru. W sumie już nocy, bo to już dwudziesta druga, pra-, dwudziesta pierwsza, przepraszam, w sobotę. Więc dobranoc, e, miłej niedzieli, do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.